Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w króciutkim odcinku, zapraszającym was dzisiaj na godzinę czternastą, około czternastej, więc może być troszkę przed, troszkę po, na sobotę z Shakes and Fidgetes. Moi drodzy, co w planach? W planach, moi kochani, tam jest chyba jeszcze paseczek i grzybek awki do skończenia, więc skończymy najpierw sobie sto dwadzieścia awki, pogadamy, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, podpowiadamy. Pokończymy sobie tą awkę. Jak skończymy awkę, nagramy sobie miksiorka, czyli pupile, portale i takie tam sprawy, bo dawno nie było na YouTubie. No i moi drodzy, potem nagramy sobie Q and A, bo już wystarczająco dużo czasu upłynęło, e, odkąd opublikowałem odcinek Q and A dwa tysiące dziewiętnaście, porażka w petach i tak dalej. Tutaj nie widzicie początku, bo jest scena z Shakesa, więc jest trochę ucięty, ucięta lewa strona ekranu, ale to jest odcinek Q, Q and A dwa tysiące dziewiętnaście, więc jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania związane z Shakesem, to proszę sobie wskoczyć na listę odcinków i odnaleźć odcinek Q and A dwa tysiące dziewiętnaście. On był niedawno nagrywany, opublikowany trzynastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc dość niedawno. I zapraszam do zadawania pytań. Widzicie, tych pytań trochę jest, więc przez nie będziemy przelatywać na nagrywce i na nie odpowiadać. E, pewnie częściowo kierować też na o, serię o mini poradnikach, ale to już zobaczymy. Także moi drodzy, około czternastej i zaczynamy od skończenia karczmy, mix, potem Q and A, a co potem? A potem nie wiem, ale powiem wam, że dostałem od twórców gry Pacify klucz. Zainstalowałem grę. Pacify to jest gra twórców Emily Wants to Play. Niektórzy pewnie pamiętają, jak Emily Wants to Play with Me, jak dostarczałem pizzę. Mm, Teraz tutaj jest podobna Emily. E, No i jest jakaś historia, no generalnie to jest horror, który ma możliwość single player mode, ale także kooperację i P V P mode. To jest w ogóle ciekawe, e, że można grać P V P. E, Jak ktoś ma tą gierkę, to można by spróbować kopa. E, W kopie multiplayer you work together trying to help each other escape the house. You can save each other from the girl by interrupting her when she catches someone. Więc można, moi drodzy, wtedy jak ta dziewczynka, która pewnie jest siostrą Emily, ta właśnie dziewczynka, <laughs> która jest może córką, może siostrą Emily, nas złapie, to w kopie można e, się od niej uwiązywać. Zobaczymy, czy to będziemy grali, czy Sleja, czy coś. No w każdym razie wy będziecie mogli troszeczkę zdecydować o tym. Może ktoś mnie przekona do tego, żeby zrobić taką sobotę z horrorem. E, kluczyk dostałem, gra jest zainstalowana, wszystko jest gotowe, także moi kochani, zapraszam was dzisiaj na live'orka. Do zobaczyska, siemano i pa pa!